No nie, musi minąć noc, a jutro mural, odsłanianie muralu tu w Opolu. Przyjdą kolejne.
Michał Bajor od zawsze był postacią pełną sprzeczności.
Nie no, jestem.
Jego głos potrafił poruszyć tłumy, a jednocześnie jego spojrzenie zdradzało głębokie, samotne chwile, w których przemykały myśli o miłościach utraconych, o przyjaźniach, które nie przetrwały prób czasu i o wyborach, których nigdy nie odważył się podjąć, mimo lat spędzonych na scenie w blasku reflektorów. Michał skrywał wewnętrzny świat, pełen emocji, niedopowiedzianych historii i sekretów, które nigdy nie ujrzały światła dziennego. Jego serce biło spokojnym rytmem, lecz w nim tliła się nadzieja na nową miłość. W wieku 68 lat życie zaskoczyło go. Niespodziewanie pojawił się ktoś, kto odmienił jego codzienność. Ktoś, kto potrafił dotrzeć do zakamarków jego duszy, które wcześniej były zamknięte i chronione tajemnicą. W tych chwilach Michał odkrywał na nowo radość ze śmiechu, zwykłych spacerów, rozmów, które trwały do późnej nocy i spojrzeń pełnych zrozumienia, które przypominały mu, że miłość nie zna wieku ani ograniczeń z każdym dniem. Nowe uczucie stawało się silniejsze, przenikało przez każdy gest, każde słowo i wypełniało przestrzeń między jego wspomnieniami a teraźniejszością. W jego oczach pojawił się blask, który dawno zniknął, a serce zabiło rytmem dawno nieodczuwanego entuzjazmu. Decyzja o ślubie była nie tyle formalnością, co wyrazem odwagi i otwarcia się na życie, które mimo upływu lat wciąż potrafi zaskakiwać. Michał poczuł, że na nowo może kochać. Bez lęku, bez wahania, z całym bagażem doświadczeń, które uczyniły go tym, kim jest dzisiaj. Ta miłość była inna niż wszystkie poprzednie, pełna spokoju, czułości i wzajemnego zrozumienia, jednocześnie pełna namiętności i świeżości. Przypominała o młodości, która nigdy nie odeszła, tylko ukrywała się gdzieś głęboko w sercu. Michał powoli zanurzał się w tej historii, odkrywając, że każdy dzień z tą nową osobą staje się wyjątkowy. Każdy gest nabiera znaczenia. Każda rozmowa staje się mostem między przeszłością a przyszłością. I choć życie wielokrotnie go zaskakiwało i uczyło pokory, tym razem poczuł, że to uczucie jest prawdziwe i trwałe, a myśl o wspólnym świętowaniu miłości w dniu ślubu napawała go spokojem i radością, jakiej dawno nie doświadczał Michał Bajor w ostatnich latach życia. Odsłonił przed światem oblicze, którego nikt się nie spodziewał. W chwilach, gdy reflektory gasły, a publiczność opuszczała sale koncertowe, w jego oczach wciąż tliło się pragnienie bliskości, które nigdy nie wygasło.
Przez dekady był postrzegany jako artysta nieugięty, czasami chłodny dla świata zewnętrznego, a jednak w jego sercu kryły się wspomnienia miłości pełne niedopowiedzeń i zawiedzionych oczekiwań, które wciąż powracały jak cienie przeszłości. Samotne noce w pustym mieszkaniu, z muzyką w tle wypełniały ciszę rozmowami z samym sobą, analizowaniem wyborów, które prowadziły go do kolejnych scen i estrad. Ale tej nocy, gdy po raz pierwszy od lat usłyszał jej głos przez telefon, czuł, jak serce przyspiesza i znikają wszystkie wątpliwości. Ten głos wypełnił przestrzeń, którą przez lata znał tylko z własnej wyobraźni. Wyobraźnia mieszała się z rzeczywistością, a uczucie rodziło się z każdego słowa, z każdego śmiechu, który wydobywał się niespodziewanie z głębi jego duszy. Michał zaczynał dostrzegać, że miłość może przyjść bez uprzedzenia i nie pytać o czas czy okoliczności. Jego dotychczasowe życie, pełne scenicznych triumfów i osobistych dramatów, nagle nabrało innego wymiaru. Każda chwila spędzona razem była jak nowa kompozycja, której nuty opowiadały historię namiętności, czułości i wzajemnego zrozumienia. Michał coraz częściej wspominał przeszłość dni, w których serce biło szybciej dla innych osób miłości, które rozdzielił przypadek lub nieodpowiedni czas. A teraz, gdy stanął u progu nowego życia, czuł się jak człowiek, który po latach zagubienia w końcu odnalazł kierunek nie tylko w muzyce, ale i w sercu. Z każdym dniem nowe uczucie przybierało realną formę w ich wspólnych spacerach, rozmowach w milczeniu, które mówiło więcej niż 1000 słów w jego oczach. Pojawiło się światło, które dawno zdawało się zgaszone, a w dłoniach czuł ciepło, które dawało poczucie bezpieczeństwa i odwagi do otwarcia się na świat. Na miłość, która nie pyta o wiek, ani o minione rany. Michał często powtarzał sobie w myślach, że ta relacja jest inna, bo pozwala być sobą bez maski artysty, bez publicznych oczekiwań i ocen. Każdy pocałunek przypominał mu, że serce wciąż potrafi kochać, każdy uśmiech był świadectwem, że nadzieja nie umiera nawet po latach samotności, a ich wspólne plany na przyszłość stawały się mapą życia, które mogło być piękne i spokojne, choć pełne doświadczeń. Michał w głębi duszy czuł wdzięczność za każdy dzień, za każdy gest, za każdy moment, kiedy ich oczy się spotykały, bo wiedział, że w końcu odnalazł spokój i radość w miłości, którą kiedyś uważał za niemożliwą. Teraz, stojąc w progu wspólnego życia z sercem pełnym uczucia, przygotowywał się do dnia ślubu, dnia, który miał być ukoronowaniem wszystkich emocji i uczuć, które gromadziły się latami, i choć świat znał go jako człowieka o wielu talentach, teraz Michał pokazywał, że najbardziej niezwykłym talentem jest zdolność do kochania mimo czasu, przeciwności i własnych lęków. Każdy gest jego nowej miłości, każdy dotyk każdej rozmowy był dowodem, że życie nie przestaje zaskakiwać, a serce może odnaleźć szczęście nawet po 68 latach pełnych wzlotów i upadków. Michał Bajor w tych dniach odkrywał, że życie potrafi zaskakiwać w najmniej spodziewanych momentach, kiedy świat uważał, że wszystkie możliwości zostały wyczerpane. On nagle poczuł, że serce może bić mocniej niż kiedykolwiek wcześniej. W jego życiu były chwile, które wydawały się zwyczajne. Zwykłe spacery po parku. Rozmowy przy kawie w ciche poranki nagle nabrały niezwykłego znaczenia. Każdy gest, drobny uśmiech, każdy dźwięk głosu ukochanej osoby przenikał go głębiej niż kiedykolwiek wcześniej. I choć publiczność znała go jako człowieka opanowanego i zawsze pewnego siebie, teraz Michał czuł, że najbardziej autentyczny jest wtedy, gdy pozwala sobie na uczucie bez zahamowań i bez lęku o ocenę świata. Za zamkniętymi drzwiami ich mieszkania powstawał inny świat. Świat pełen emocji, czułości i wzajemnego zrozumienia. Michał przypominał sobie chwilę samotności w przeszłości dni, gdy scena była jego jedynym schronieniem, a publiczność jedynym odbiorcą jego emocji. Te wszystkie lata sukcesów muzycznych, nagród i koncertów nie wypełniały pustki, która wciąż istniała w jego sercu. Teraz każdy dzień z ukochaną osobą był jak odkrywanie nowych kompozycji, w których każda nuta, każdy akord był metaforą ich wspólnego życia i ich miłości. Michał zaczął dostrzegać, że prawdziwe szczęście nie leży w aplauzie publiczności ani w owacjach na stojąco, lecz w drobnych chwilach spędzonych razem w zwykłych gestach, w spojrzeniach, które mówią więcej niż słowa, w dotyku, który koi wszelkie lęki i wątpliwości. W jego oczach pojawiła się świeżość młodości serca, które po latach doświadczeń i cierpienia w końcu odnalazło swój azyl i swój dom. Ich miłość rozwijała się w tempie, które Michał nigdy wcześniej nie znał. To nie była burza ani gwałtowny romans, lecz powolne odkrywanie siebie nawzajem w codziennych rytuałach, wspólnych porankach i wieczorach pełnych rozmów, które przekształcały zwykłą codzienność w poezję. Ich miłość była również pełna sprzeczności i wyzwań. Michał nieraz musiał stawiać czoła swoim własnym lękom, obawom przed odrzuceniem czy utratą tej nowej bliskości, które latami wydawały się niemożliwe do osiągnięcia. Mimo to każdy dzień potwierdzał mu, że warto było otworzyć serce na ryzyko, że warto było zaufać, że warto było pozwolić sobie na to, aby być kochanym i kochać, nie oglądając się na upływ czasu czy wcześniejsze doświadczenia.
Każde spotkanie, każdy pocałunek, każda wspólna chwila wzmacniała ich więź, a Michał odkrywał, że miłość w wieku dojrzałym ma w sobie szczególną moc. Jest spokojna, ale głęboka, jest dojrzała, ale pełna namiętności, jest świadoma przeszłości. Ale otwarta na przyszłość. Ich dni wypełniały rozmowy o muzyce, wspomnieniach rodzinnych, przygodach, które dzielili w młodości i marzeniach o tym, co dopiero nadejdzie. Michał coraz częściej czuł, że jego serce należy w całości do tej kobiety, która potrafiła rozpoznać jego prawdziwe ja, jego niepewności, wahania i tajemnice, a mimo to kochała go całym sercem. Każdego wieczoru siadali razem przy fortepianie i słuchali ulubionych nagrań, a w milczeniu rozmawiali bez słów. Ich wspólne spacerowanie po ulicach miasta w deszczu, w słońcu czy wśród spadających liści stawało się rytuałem celebracji życia i miłości. Michał odkrywał, że czas, który wcześniej wydawał się nieubłagany i ograniczony, teraz nabierał zupełnie nowego znaczenia. Każda minuta była cenna, każda chwila wyjątkowa, a wszystkie wcześniejsze cierpienia i samotność stały się tłem dla radości, którą czuł teraz. Ich miłość była jak muzyka, którą tworzył przez całe życie, pełna napięć i rozluźnień, ciszy i wybuchów emocji, a każdy gest, dotyk czy spojrzenie były jak doskonała fraza w symfonii ich wspólnego życia. Michał coraz częściej myślał o przyszłości, o dniu ślubu, o chwilach, które będą świadectwem ich uczucia, o rodzinie, przyjaciołach, o drobnych rytuałach codzienności, które staną się fundamentem ich życia. I choć wielu uważało, że w jego wieku takie doświadczenie jest niemożliwe, on odkrywał, że serce nie zna granic i że prawdziwa miłość potrafi odrodzić się w każdej chwili życia. Michał Bajor stał się nie tylko artystą, który potrafi poruszać tłumy swoją muzyką, ale człowiekiem, który pokazuje, że nawet po 68 latach życia jest miejsce na nowe początki, nowe emocje i nowe szczęście. Ich miłość wypełniała każdy zakamarek jego duszy i każdego dnia uczyła go, że życie nie kończy się na przeszłości ani na doświadczeniach, które wydawały się ostateczne, a ślub był jedynie formalnym ukoronowaniem czegoś, co istniało głęboko i nieodmiennie w ich sercach od pierwszego dnia, kiedy spotkali się po raz pierwszy i od chwili, gdy Michał pozwolił sobie poczuć to uczucie całym sobą. Michał Bajor odkrywał każdego dnia, że miłość potrafi przyjść w najmniej oczekiwanym momencie i w najmniej oczekiwanym miejscu. Serce, które przez lata wydawało się zamknięte na wszelkie uczucia, teraz biło mocniej niż kiedykolwiek wcześniej w jego życiu i choć publiczność znała go jako człowieka opanowanego, wyważonego i nieprzeniknionego, teraz każdy jego gest, każdy uśmiech zdradzał wewnętrzne uniesienie i delikatną radość, która wypełniała całe jego życie w ich wspólnych porankach ukrytych w ciepłym świetle kuchni. Gdy słońce wdzierało się przez zasłony, Michał dostrzegał piękno najdrobniejszych szczegółów świat. Stawał się pełniejszy. Każdy oddech, każde spojrzenie, każdy dotyk wydawał się mieć znaczenie większe niż wszystkie dotychczasowe sukcesy i nagrody muzyczne, które zdobył w ciągu całego życia. Jego życie, artysty pełne scen, koncertów i nagrań, wypełnione było ciszą między dźwiękami. Teraz ta cisza nie była pustką, lecz przestrzenią, w której rodziła się miłość i bliskość. Michał coraz częściej myślał o tym, jak bardzo życie potrafi zaskoczyć, jak bardzo doświadczenia, które wydawały się definitywne, nagle stają się tłem dla nowych początków. Każde spotkanie, każdy gest tej kobiety był dla niego odkryciem tak świeżym, tak poruszającym, że jego serce drżało z zachwytu i wzruszenia przy każdej rozmowie, która trwała godzinami, przy każdej chwili ciszy, gdy wystarczyło tylko spojrzeć na siebie i wiedzieć, że są razem, ich miłość rozwijała się w tempie, którego Michał nigdy wcześniej nie znał. Nie była gwałtowna ani burzliwa, lecz spokojna i głęboka. Jednocześnie pełna namiętności, która potrafiła przenikać wszystkie codzienne rytuały i zwykłe czynności stały się metaforą ich uczucia. Wspólne zakupy, spacery po parku, rozmowy o muzyce, wspomnieniach i marzeniach układały się w historię, która stawała się coraz bardziej niepowtarzalna. Michał odkrywał, że jego serce potrafi czuć na nowo, że może być wrażliwe, otwarte i pełne zaufania. I choć przeszłość była pełna cierpienia, strat i samotnych wieczorów, teraz wszystko to zdawało się nieistotne wobec siły uczucia, które wypełniało każdy zakamarek jego duszy. Każda minuta spędzona razem była bezcenna, każda rozmowa, każdy uśmiech, każdy dotyk był jak melodia, którą grała dla niego życie. I choć świat obserwował go jako znanego artystę, Michał wiedział, że prawdziwa wartość tkwi w tym, co niewidoczne dla oczu w sercu, w uczuciu, które rozkwitało w każdym ich wspólnym dniu, od chwili, gdy spotkali się po raz pierwszy i od momentu, gdy Michał pozwolił sobie na pełne oddanie temu uczuciu, on odkrywał nowe wymiary siebie, nowe sposoby na kochanie i bycie kochanym. A każdy gest, który wcześniej wydawał się zwyczajny, teraz nabierał znaczenia jak pierwszy pocałunek, jak pierwsze wspólne spojrzenie, jak wspólna noc spędzona na rozmowach o marzeniach i wspomnieniach. Michał patrzył na świat oczami zakochanego człowieka, który po raz pierwszy w życiu czuje pełnię szczęścia i nie boi się tego uczucia przy każdej wspólnej chwili. Odkrywał w sobie pokłady energii i radości, których nie znał wcześniej. Każdy dzień był dla niego przygodą, a każda noc spełnieniem pragnień i tęsknot, które przez lata wydawały się niemożliwe do zrealizowania. Ich miłość była spokojna, ale pełna emocji, była świadoma przeszłości, ale gotowa na przyszłość, była czuła, ale nie traciła siły i Michał coraz bardziej rozumiał, że prawdziwa miłość nie zna wieku ani granic, ani barier społecznych, ani ograniczeń czasu, była obecna w każdym oddechu, w każdym uśmiechu, w każdym spojrzeniu, które wymieniał z ukochaną. Ich wspólne chwile stawały się fundamentem nowego życia, pełnego pasji, czułości, wzajemnego zrozumienia i radości. Michał odkrywał, że miłość w wieku dojrzałym ma w sobie moc nieporównywalną z żadnym wcześniejszym doświadczeniem. Jest dojrzała i spokojna, a jednocześnie żywa i ekscytująca. I chociaż wielu uważało, że w jego wieku nie jest możliwe rozpoczęcie nowego rozdziału, on doświadczał każdego dnia dowodów na to, że serce potrafi kochać zawsze, że życie potrafi zaskakiwać zawsze, że szczęście może pojawić się w najmniej oczekiwanym momencie i że każda chwila, każda rozmowa, każdy gest wypełnia życie sensem i bliskością, których Michał nigdy wcześniej nie znał. Ich ślub był jedynie formalnym ukoronowaniem uczucia, które istniało głęboko i nieodmiennie w ich sercach od pierwszego dnia ich spotkania i od chwili, gdy Michał pozwolił sobie poczuć i wyrazić całą miłość, jaką nosił przez lata, a każdy dzień po ślubie był kontynuacją ich wspólnej symfonii życia, pełnej emocji, namiętności i czułości. Michał Bajor każdego ranka budził się z uczuciem, którego nigdy wcześniej nie znał. Serce biło mocniej niż kiedykolwiek, a myśli krążyły wokół jej obecności, jej uśmiechu i czułych gestów, które wypełniały każdy zakamarek jego mieszkania. Świat, który wcześniej wydawał się uporządkowany i przewidywalny, teraz pulsował nieznaną energią i radością. Każdy dźwięk, każdy promień słońca, każdy oddech zdawał się niosące znaczenie, którego Michał nie potrafił nazwać, który wypełniał jego duszę ciepłem i spokojem, mieszanym z ekscytacją. Wspólne poranki przy kawie, przy stole w kuchni były pełne milczenia, które mówiło więcej niż słowa, a czasami wystarczyło jedno spojrzenie, by zrozumieć wszystko, co niewypowiedziane. Każdy gest, drobny uśmiech, dotyk dłoni stawały się symbolem głębokiej więzi i zaufania, która budowała się między nimi. Michał dostrzegał w niej partnera do rozmów, do dzielenia się wspomnieniami i marzeniami, kogoś, kto rozumiał jego ciche lęki i radości, i choć życie nauczyło go ostrożności, teraz pozwalał sobie w pełni na odczuwanie emocji, które wcześniej tłumił. Strach przed odrzuceniem, samotnością i niezrozumieniem ustępował miejsca ciekawości i radości z bycia blisko kogoś, kto był jego odbiciem, jego dopełnieniem w ich wspólnych spacerach po parku. Michał odczuwał, jak czas traci znaczenie, jak każdy krok staje się rytuałem wspólnej obecności, a każda rozmowa odkrywa przed nim kolejne pokłady jej osobowości i tajemnic, które fascynowały i zachwycały go na nowo. Każda chwila spędzona razem była dla niego lekcją cierpliwości, akceptacji i miłości, która nie potrzebuje słów, aby być odczuwana w ich codziennych rytuałach.
Michał zauważał, jak ich miłość przenika najmniejsze detale codzienności, przygotowywanie wspólnych posiłków, rozmowy przy filiżance herbaty, wspólne słuchanie muzyki, które kiedyś wydawało się zwyczajne, teraz nabierało znaczenia i głębi, jakby każdy moment istniał po to, aby mogli go przeżyć razem i w pełni docenić. Michał powoli odkrywał w sobie emocje, które przez lata życia scenicznego wydawały się nieosiągalne, intensywne i prawdziwe uczucie, które przenikało każdą jego myśl i każdy uśmiech, nawet podczas pracy nad nowymi projektami muzycznymi czy w samotnych chwilach refleksji w domu czuł, że jego życie zmienia się w sposób, którego nigdy nie przewidział, że miłość może rozkwitać w każdym wieku i że jej siła przewyższa wszystkie wcześniejsze doświadczenia. Michał coraz częściej zatrzymywał się przy wspomnieniach przeszłości, by dostrzec, jak wiele stracił. Próbując chronić swoje serce przed cierpieniem, teraz widział, że te wszystkie doświadczenia przygotowały go do pełnego przeżywania tej miłości i pozwalały docenić każdy dotyk, każdy uśmiech, każdą chwilę spędzoną razem, każda rozmowa, którą prowadzili do późnych godzin nocnych, była jak podróż w głąb duszy drugiej osoby, odkrywanie sekretów, marzeń i pragnień, które kiedyś wydawały się niedostępne. Teraz stawały się rzeczywistością, a w chwilach ciszy wystarczało, że czuli swoją obecność, by wiedzieć, że są razem, i to wystarczało. Michał obserwował, jak ich wspólne życie wypełnia się rytuałami, które niosły poczucie bezpieczeństwa i bliskości, poranne spacery przy wschodzie słońca, wieczorne rozmowy przy lampce wina, wspólne śpiewanie ulubionych piosenek w salonie. Każdy moment był dowodem na to, że miłość może być spokojna i intensywna jednocześnie i że życie w każdym wieku potrafi zaskakiwać najbardziej nieoczekiwanymi emocjami. Michał odczuwał w sobie niesamowitą wdzięczność za każdy dzień spędzony razem, za każdy dotyk dłoni, każdy uśmiech, każdą wspólną chwilę, które nadawały jego życiu nowy sens i znaczenie. I choć niektórzy mogliby powiedzieć, że po tylu latach życie nie zaskakuje już niczym, on wiedział, że prawdziwe uczucie ma w sobie moc nieporównywalną z niczym innym i że każdy dzień potrafi być nowym początkiem pełnym czułości, pasji i wzajemnego zrozumienia. Ich ślub, choć dla świata formalny, był jedynie symbolicznym ukoronowaniem uczucia, które rozkwitało od pierwszego spojrzenia i od chwili, gdy Michał pozwolił sobie na pełne oddanie emocjom, które nosił w sobie od lat. Każda minuta ich wspólnego życia była jak melodia, która wypełniała ich duszę, a każdy gest, każde spojrzenie, każda rozmowa niosła ze sobą potwierdzenie, że miłość w wieku dojrzałym jest równie intensywna, prawdziwa i piękna jak każda młodzieńcza fascynacja i że nigdy nie jest za późno, by kochać, by być kochanym i by przeżywać życie w pełni. Ich życie pełne było zakrętów i niespodzianek, a teraz każdy jego dzień nabierał znaczenia, które wcześniej wydawało się nieosiągalne.
Miłość, którą odkrył, była dowodem na to, że serce potrafi kochać w każdym wieku, że warto otworzyć się na nowe uczucia nawet po latach samotności i doświadczeń, które wydawały się zbyt ciężkie, aby je unieść. Michał Bajor pokazał światu, że prawdziwa miłość nie zna granic wieku ani czasu, że każdy moment wypełniony uczuciem jest cenny i wyjątkowy. Jego historia jest inspiracją dla tych, którzy wciąż szukają szczęścia i odwagi, aby kochać i być kochanym. A jego życie, wraz z nową miłością, stało się pięknym przykładem na to, że nigdy nie jest za późno, by zacząć nowy rozdział pełen ciepła, pasji i radości. Jeśli chcesz być na bieżąco z historiami pełnymi emocji i niezwykłych zwrotów życia, subskrybuj nasz kanał i dołącz do naszej społeczności. Śledź razem z nami opowieści o ludziach, którzy pokazują, że miłość i szczęście mogą przyjść w każdym wieku i że każdy dzień jest szansą na nowe piękne przeżycie.